Cześć, siemano, ja jestem Hangman, witam was bardzo serdecznie. E, co ja chciałem wam dzisiaj pokazać? To będzie taki krótki odcineczek, w którym <clears throat> pokażę wam coś takiego dziwnego troszeczkę. Jesteśmy właśnie mm, na lobby, nie w lobby, tylko na lobby y, serwerów Stillcraft. Ja już o tym serwerze wam tam kiedyś mówiłem, poczekajcie, przepraszam was za to, poprawię sobie mikrofon. Okej, już wam kiedyś tam mówiłem o tych serwerach yy, i jestem, i właśnie teraz niedawno były zmiany na serwerze i podejrzewam, że to przez to, przez przesunięcie spawna w dół, mm, zespawnowałem się tutaj na spawnie, a nie tam normalnie na tym diamenciku, gdzie się powinienem spawnować. No cóż, zespawnowałem się tutaj w takim miejscu dziwnym. Mm, nie mam pojęcia, czemu tak się stało, no ale jakoś mi to nie przeszkadza. Biegamy sobie tutaj. Tak wydaje mi się, że <laughs> jedynym, jedyną możliwością, żeby tam przejść sobie do tego lobby, żeby móc wejść w któryś z serwerów, no to będzie właśnie yy, będzie po prostu albo komenda ukośnik lobby, albo napisanie do administracji. Ale my tego tak od razu sobie nie zrobimy. Jesteśmy teraz na tym lobby, tu już troszeczkę pochodziłem, ale raczej nic takiego nie ma fajnego. Znajdujemy się tutaj na tym lobby. Tam się gapi jakiś na mnie. No dobra. Zeskoczymy sobie tutaj, zeskoczymy sobie z tego lobby. Nie powinniśmy się zabić, a jak co, no to będzie nawet dobrze. No zobaczymy. A, jednak się zabiliśmy. I teraz znajdujemy się tutaj. Oj. No, ładuj się, ładuj. No, ładnie ładuj się. Kurczę, pozmieniaj tutaj. Tutaj, czekajcie. Liczba się nie zmieniła, ale o, dodali pięćdziesiąt slotów na Creative'a, to super, bo był często przepełniony. Regulamin dodali jakiś. Nie przeklinaj, napisz poprawnie gramatycznie, graj uczciwie, nie żebraj, nie reklamuj, to tylko ogólne wszystkie. E, zasady lobby. Oświadcza, że zgadzasz się z regulaminem zamieszczonym na Stillcraft. Na kompasie wybierz serwer, ble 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 ble. A, czyli pozmieniali tutaj. No ale to nie to wam miałem mówić. Byłem tam na górze, a teraz jestem tutaj i jakby to Mord powiedział...
Byłem tam, a, a jestem tutaj.
No właśnie. Eee, no. Fajnie, że zrobili właśnie, widzicie, teraz mamy takie... Mamy teraz e, serwer. Przy okazji zapraszam was na ten serwer, mam tutaj Skyblocka, For Funa, Creative'a i Freebuilda, więc was zapraszam. No i to w zasadzie tyle, no. Do zobaczenia.